<laughs> A ty...
Ej, czekaj, poczekaj, bo Julka tu jest, czekaj.
ty...
Odbierz konfę nową.
Ale idiot, nie będę tego odbierał.
O, czekaj, o, odbierz konfę z Julką.
Ja pierdolę. <laughs> Halo?
No?
Siema.
No kur...
<laughs> Siema Julka, co u ciebie?
Nic z tego nie będzie.
<laughs>
Siema Julka. <laughs>
Siema, co tam?
Siema, siema. Siema Moncie.
Jak tam was chłopaki?
No fajnie, a co u ciebie Julka?
W porządku. <laughs> W porządku.
<laughs> Nie wytrzymam. Teraz już na pewno.
Patrz jakiego, patrz jakiego ona mi wysyłała fanarta z, za Unbalance.
No wiem, bo kurwa widziałem. <laughs> Dobra, ja nie,
Co ty wysyłasz?
Nocnik, co?
nie gram, ja nie, na pewno teraz już po tym na pewno nie gram. Nie ma szans.
No jak to nie? Zagrasz, zagrasz.
Kurwa, o się popłakałem ze śmiechu, kurwa mać. Julka dużo testosteronu wpierdala.
Julka na siłce ćwiczy.
Ej, Baniak nieironicznie myślał, że Julka to Julka, kurwa, nie? Ja pierdolę.
Ej, a ty